Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję klaczy fryzyjskiej z firmy Schleich 2020. Nazywa się ona Forsycja i jak pewnie wiecie, w serialu pełni rolę kuzynki Tornada. Ogólnie bardzo podoba mi się ta klacz. Od razu jak ją zobaczyłam na filmie z nowymi końmi na ten rok, no to od razu wiedziałam, że będę ją mieć, ponieważ uważam, że jest naprawdę prześliczna. Jak wiecie, kocham konie fryzyjskie i naprawdę mogę szczerze powiedzieć, że moim zdaniem jest to najładniejsza klacz fryzyjska, jaka kiedykolwiek wyszła. W szczególności bardzo podoba mi się jej grzywa i ogon. Tak samo bardzo podoba mi się ten nietypowy akcent w postaci warkoczyków zrobionych z szczotek pęcinowych. Tak samo te fioletowe gumeczki naprawdę dodają jej niezwykłego uroku i naprawdę, jeżeli się zastanawiacie, które konie z tego roku kupić, to tą klacz fryzyjską naprawdę Wam polecam, bo jest świetna i to jest chyba najładniejszy koń fryzyjski, jaki wyszedł w tym roku. A chciałabym podkreślić, że to jest jedyny koń fryzyjski, jaki wyszedł w tym roku i uważam, że naprawdę się postarali. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobało, no to zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. I dajcie znać w komentarzach, kto z Was czekał na tę recenzję, bo wiem, że wielu z Was ją proponowało. Także dajcie znać, jak Wam się podobało i kto czekał na tą recenzję. Do zobaczenia.